No i ten, no dobra. Znajdujemy się, proszę ja was, z Czutkim na ścieżce, którą se codziennie albo prawie codziennie chodzimy na spacer. Taka sobie ścieżynka nad morzem. Ładnie jest. E, ja wiem, czy jest ładnie, liści nie ma, bo <laughs> hehe, marzec jeszcze nie zdążyły wyrosnąć. No i tak sobie właśnie chodzimy tędy na spacery codziennie. Nie jest pięknie? Jak na wakacjach. <laughs> Patrzcie tam. Patrzcie tu, kurczę. Uhu. Tam będziemy zaraz ten. Na dole będziemy tam szli. Tylko najpierw musimy tam dojść. O, Czutku, careful.